Cześć kochani, tutaj Mami w projekcie Denko Majowym. Jeżeli chodzi o to, co dzisiaj zobaczycie, to zobaczycie ulubieńców i produkty, które mi się nie sprawdziły. Recenzje będą naprawdę dokładne, bo mam na ich temat do powiedzenia dużo. I dziś będzie się przewijać trochę taka myśl przewodnia, a raczej też od razu pytanie do Was. Czy macie tak, że cena usprawiedliwia bądź wywyższa produkt? Ja zdecydowanie zauważyłam u siebie, że jeżeli coś jest droższe, to nieraz wmawiam mu pozytywne cechy, których nie ma, bo jest droższy, więc po prostu ja czegoś nie rozumiem, a nie jest to produkt, który mnie zadowala. Bądź też, jeżeli jest tańszy, wmawiam sobie, a raczej tłumaczę go, że okej, nie sprawdza się w tej i tej i tej kwestii, ale jest to tańsza marka, powinnam to zrozumieć i być dla niej bardziej pobłażliwa. Zdecydowanie chciałabym nad tym popracować tak ogólnie ze sobą, żeby widzieć produkt takim, jakim jest, a nie przez jego cenę, bo przez jego cenę to ja mogę ewentualnie, moim zdaniem, tłumaczyć opakowanie, więc jestem tutaj bardzo ciekawa Waszej opinii. No i też, czy mieliście te produkty, bo raczej te zdecydowanie są popularniejsze. Dzięki za to, że jesteście, że oglądacie, zwłaszcza w ten piękny weekend majowy. No to co, lecimy. Zaczynamy dziś od produktu, który kiedyś był modny, nie da się ukryć, który kiedyś znalazł się w mojej toaletce i gdzieś tam szukałam na niego rozwiązania i co jeszcze ważniejsze, który kiedyś mógłby mieć zastosowanie, bo kiedyś lubiłam mieć dużo kosmetyków i też wtedy dawałam im większe fory, to znaczy coś sprawdzało mi się na przykład do nagrywania, mimo że nagrywam naprawdę tylko raz w tygodniu, albo mówiłam sobie, że sprawdzi się na szybki wypad do miasta i dużo takich prześmiesznych, przynajmniej teraz dla mnie argumentów, natomiast teraz już koniec, zero wytłumaczeń. I tak oto żegnam się z MISSSPORTY Perfect to Last 24 godziny w odcieniu seteczki Ivory. Jest go jeszcze troszeczkę, ale już sobie jakby odpuszczam. Był używany i do mieszania z innymi podkładami i tak właśnie na szybko i w ramach tych 50 różnych wytłumaczeń. Natomiast nie jest to podkład, który u mnie na twarzy siedzi dłużej niż 3 godziny w stanie dobrym. Jest to podkład, który owszem na mojej twarzy zbiera się bardzo mocno w załamaniach, który ściera się w sposób czasami niekontrolowany. Tym bardziej, odkąd zaczęłam używać codziennie, codziennie, codziennie kremów z filtrem, to są podkłady, w zasadzie większość, którym to nie przeszkadza. Ten jednak nie z każdym kremem z filtrem się u mnie sprawdzał, więc właśnie ze względu na to, że nie siedzi zbyt długo na mojej twarzy, że nie jest to efekt zadowalający, że nie chcę używać tylko czegoś dlatego, żeby to zużyć, już mi w tym momencie to przeszło, to po prostu się rozstaje. Może jeszcze bym go zostawiła na chwileczkę, ale wiem, że on już jest ze mną chyba prawie 2 lata, a mamy tutaj 20... No dobra, 24 miesiące od otwarcia, ale jednak ja czuję, że to nie jest już jego pierwsza świeżość, Nie będę ryzykować swoją twarzą, mam już lepsze, mam takie, które po prostu bardziej mi odpowiadają. Możecie dać znać, czy Wy też ulegliście tej wtedy pokusie na zakupu tego podkładu. Może komuś się sprawdzi, może na cerze na przykład bardziej suchej, bo przecież i takie cery tutaj mamy na kanale, a raczej osoby pewnie takie mnie oglądają, u mnie zdecydowanie nie. Natomiast efekt na twarzy, który był, był bardzo ładny, bo on ładnie wyrównywał koloryt, bardzo taką jedwabistą, fajną warstwę zostawiał na mojej skórze, więc jakby efekt był zawsze taki wow, on mi się bardzo podobał, ale po prostu się ścierał i zbierał, a to mi już nie odpowiada. Kolejny produkt to może teraz dla odmiany, skoro byliśmy na nie, to bądźmy teraz na tak. I od razu póki pamiętam, bo zawsze chciałam Wam to powiedzieć, ja tego produktu nie używam tylko na twarz, używam go też na kolana, tutaj mniejszy efekt i co jeszcze ważniejsze, odnalazłam fantastyczne jego działanie pod pachami. A coż to jest takiego? Jest to TOŁPA Sebio Peeling 3 enzymy. Jest to peeling, który mnie nie podrażnia, który jest mi wręcz potrzebny, dlatego że raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, czasami nawet 2 razy w tygodniu, w zależności od potrzeb mojej skóry, o czym zaraz, ale po prostu traktuję go jako taki, no mój ulubieniec i to już od wielu, wielu lat. Bardzo dobrze sprawdza mi się, kiedy czuję, że ta skóra jest trochę zapchana, kiedy mimo iż ładuję te swoje kremy, to one się nie mogą do tej skóry dostać, jest jakaś taka, wiecie, bariera, która narosła i nie mogę się przebić, więc wtedy właśnie używam tego produktu. Używam go też w momencie, kiedy na przykład tylko mam problem z nosem, wtedy używam go tylko na nos, dlatego że często skóra jest jakby ok, a mój nos ma wiecznie jakieś swoje problemy. A dlaczego używam go na kolana? No to wiadomo, żeby po prostu nie peelingować mechanicznie, tylko czasami jeszcze go tam doklepię, żeby z kolanami nie było aż takiego problemu, bo u mnie są takie drobne zrogowacenia, może to mocne słowo, ale wiecie, kolana nie są idealne. A odkryłam też bardzo fajny sposób, mianowicie raz na 2 tygodnie używam go dosłownie pod pachami. Mam wtedy wrażenie, że wszystkie te moje naleciałości po jakichś kosmetykach, a w zasadzie tylko po jednym Old Spice aktualnie, gdzieś tam schodzą, że ta skóra jest taka odświeżona, bardziej wygładzona. Ja używam tylko właśnie Old Spice'a, maszynki i mydła i to jest jedyne, co tam się znajduje pod moją pachą, więc jeżeli chcielibyście pokombinować, macie go i tak w domu, to ja polecam wypróbować w ten sposób, bo są naprawdę te pachy takie odświeżone, bardzo fajne, a jeżeli chodzi o całe pozytywne działanie na skórze, to myślę, że o tym już cały YouTube huczał. Wszyscy już o tym mówili i ja po prostu tą tołpę uwielbiam i nie szukam niczego innego. Nawet nie chcę romansować, bo to mi się sprawdza zawsze.
Dobra, było lubiane, to teraz przejdźmy do nielubianego. Niestety nielubiane, teraz jakoś zrezygnowałam z pokazywania Wam na kanale moich zakupów, może to kiedyś do tego wrócę, może nie, a dlatego zrezygnowałam, że te zakupy dość szybko pojawiają się z powrotem. Nie mam, wiecie, już 50 takich samych podkładów, a raczej różnych podkładów, żeby coś się nie pojawiało szybko, więc pojawia się szybko i bardzo szybko karierę u mnie zakończył Hean Sensual Mascara, to jest tusz dodający niezwykłej objętości i lekkości. I słuchajcie, wydłuża, rozdziela, podkręca rzęsy, wyjątkowo miękkie włosie, nie podrażnia delikatnych okolic oczu i tu się zgadzam. One są lekkie, one są wydłużone, one mają bardzo dużą objętość, one nie są podrażnione. Zaraz Wam pokażę szczoteczkę i tak naprawdę on w tym projekcie DENKO się gdzieś tam przewijał już od 2 czy 3 miesięcy, tak sobie czekał i był to okres, kiedy ja Was pytałam przed jego zakupem, co tam polecacie i kilka osób mówiło, żebym spróbowała też Heana, któregokolwiek, spróbowałam akurat tego. Jeżeli chodzi o szczoteczkę, to powiedzmy sobie, że taka zwykła, standardowa. Jeżeli chodzi o zapach, no niewyczuwalny, tutaj muszę to przyznać. I jeżeli chodzi o efekt, to jest to efekt, w którym można się zdecydowanie zakochać, bo te rzęsy, jeżeli to lubicie, ja za tym nie przepadam, są właśnie takie miękkie, dodają niesamowitej objętości, dodają niesamowitego wydłużenia, tak w porównaniu do tego, co mam dzisiaj, ale ja robiłam makijaż już ja noszę już swój 16 godzin. Już jak tak się do Was zbliżę, to już widzicie, że tutaj gdzieniegdzie czegoś nie ma, na nosie nie ma. W każdym razie, porównując do tego, co mam dzisiaj na rzęsach, no to ten dodaje mocniej, mocniej objętości, ale mniej by wydłużył. Natomiast jeżeli chodzi o efekt ostateczny i dlaczego jest bublem? Ano dlatego, że to jest tusz, który się zawsze rozmarze, który zawsze się rozpływa i on się tak rozpływa mniej więcej już po 3 godzinach od użycia. Daje taki efekt mocnej pandy, a w co lepsze dni po prostu odbija się pod moimi brwiami. Dosłownie te rzęsy się rozpływają tutaj, tutaj i jest to tak przepaskudny i mocny efekt, że to nie jest kwestia, wiecie, przetrzecie i udajecie, że nic się nie stało, bo nie, on przetarty odbija się później znowu i zostawia tą taką czarną łunę, jakbyście się wymazało kredką, więc zdecydowanie nie. Nie miałam dawno nic z Hean, z tego co pamiętam. No i jestem zdecydowanie rozczarowana tym tuszem, wracam do Waszych polecajek. Jeżeli oglądacie regularnie kanał, chociaż nikt Was nie zmusza, no to całkiem niedawno, a w zasadzie w poprzednim filmie, mieliśmy oczyszczanie biżuterii. Może film nie jest zbyt popularny, aczkolwiek mi był po prostu do szczęścia potrzebny, żeby pokazać, że mogę się wielu rzeczy pozbyć naraz, że mogę wyrzucić. Trochę taki, no wiecie, nie każdemu ten film musi odpowiadać.
Natomiast jeżeli chodzi o taką tematykę wyrzucania na raz, to doszłam do wniosku, że mogłabym równie dobrze to samo zrobić z perfumami. I teraz tak, całkiem szczerze, przyznajcie się, jeżeli tak macie, wyrzucę stary podkład, wyrzucę stary tusz, zostawię pewnie prędzej pomadkę, kiedyś już o tym rozmawialiśmy na kanale, zostawię cienie, o ile nic po nich nie widać, róże to samo. Natomiast bardzo, bardzo, bardzo często, a w zasadzie zawsze zostawiałam perfumy. No i nawet jeden z Was mi pisała, że owszem, one się przeterminowują, że jest tam jakiś czas od otwarcia, no tutaj akurat na tym egzemplarzu nie ma, mniejsza z tym. I jest to bardzo, bardzo, bardzo stara puma. Ja już nawet nie pamiętam, jak ona się nazywa, jest, no widzicie, ile jest zużyta w połowie. Nie zostawiam jej, tak jak innych perfum, które mam, po prostu koło butów, żeby rozciągać buty, jeżeli dawno w nich nie chodziłam, bo ta jest po prostu za duża, wystarczy mi naprawdę taka mała pojemność. Jeżeli chodzi o zapach, to oczywiście, że jak ją odgrzebałam z szuflady, to zaczęłam się nią perfumować. I owszem, czuć, że coś już jest trochę nie tak, ale zadziwiająco odpowiadał mi słodki, lekki zapach, którego normalnie nigdy nie nosiłam. I teraz nie będę Wam opowiadać o tym zapachu, dlatego że, no tak jak mówiłam, słodki normalnie takich nie noszę, a ten wydawał się całkiem przyjemny. Natomiast zachęcam Was tutaj do sprawdzenia właśnie swoich perfum, bo jeżeli tak nie używacie, nie odsprzedacie, nie oddajecie i są po terminie i nie trzymacie w szufladzie po to, żeby, no właśnie, rozciągać buty, tak jak ja jedne trzymam, no to zdecydowanie zachęcam Was do wyrzucania perfum i co jeszcze ważniejsze, do, no właśnie, przeglądu swoich perfum i zobaczenia, co tam w trawie piszczy albo co tam już nie piszczy, bo już jest takie stare. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o kolejny produkt, no to przejdźmy teraz z powrotem do Lubię. Lubię, bardzo lubię i ze wszystkich rzeczy, które Wam dzisiaj pokazuję, zdecydowanie jest to prawie mój faworyt. Odżywczy balsam do ciała z SORAYAPLANTE już jest rozcięty i dzisiaj już jakby ostatni raz będę się nim traktować. Jeżeli chodzi o tą serię, jestem zaskoczona, bo wzięłam tak kiedyś naprawdę na zasadzie, że wypróbuję coś innego niż FLUFF i Palmer's i tak dalej. Ma konsystencję taką bardzo przyjemną, to znaczy lekki, aczkolwiek z gęstawym wykończeniem krem. Potrzebuje sekundy, żeby się wchłonąć, ale jest taki, wiecie, otulający, a nie lepiący. Jeżeli chodzi o zapach, no to czuć roślinami, nie będę Was oszukiwać. Tutaj zdecydowanie czuć, że jest dość mocno roślinka w składzie. Jeżeli chodzi o skład, 96 bodajże procent składników naturalnych. Jeżeli chodzi o działanie, Świetny. Naprawdę ten balsam z SORAYAPLANTE, oczywiście tutaj będziecie mieć nazwę, jest zachwycający. Jeżeli chodzi o wydajność, bardzo, bardzo w porządku, naprawdę. Jeżeli chodzi o efekt, to jest ten efekt, który ja lubię. Może słabszy niż FLUFF, natomiast mniej potrzebujący czasu na wchłonięcie. I teraz tak, więc myjecie się, balsamujecie się i następnego dnia, kiedy się myjecie, jeszcze jest ta otulająca warstwa wyczuwalna na skórze, ale już tylko przy zmywaniu. Jeżeli chodzi o działanie, radzi sobie z podrażnieniami na moich nogach, radzi sobie z przesuszeniami, bo ja mam teraz okropny problem, to już jest ten czas, kiedy powinnam nosić coś lżejszego, na przykład po domu, żeby te nogi mogły sobie oddychać, a ja po prostu cały czas jestem w spodniach bądź rajstopach i tak dalej, więc te nogi, zwłaszcza przód, po prostu są już zniszczone, przesuszone i one już chcą oddychać zdecydowanie. Więc ono sobie radzi też z tym. Radzi sobie zdecydowanie z przesuszonymi kolanami, z przesuszonymi łokćmi i generalnie nie ma żadnego problemu, więc szczerze Wam go polecam. Cena za 200 ml to było coś chyba 15 zł, natomiast jest wydajny. Jedyne, no nie sprawdzicie sobie tego, ale jeżeli nie lubicie mocnych zapachów, to wtedy radziłabym go unikać, bo ten zapach, on nie jest bardzo wyczuwalny na skórze, ale jeżeli posmarujecie się wieczorem, wiadomo, i położycie się do łóżka, no to jednak będziecie się czuć, zwłaszcza jeżeli smarujecie się dość intensywnie. Polecam. Nie tak otulający jak moje ukochane fluffy, natomiast zdecydowanie bardzo, bardzo fajny, godny polecenia i nie wykluczam, że kiedyś z powrotem na siebie trafimy, jeżeli się gdzieś spotkamy, albo generalnie na balsamy z Sorai. No to co? Lubię, a teraz bardzo nie lubię. Coś, co gdzieś tam przeczmychnęło w ostatnich miesiącach przez projekt DENKO, ale się odkopaliśmy i jest to yesroche, chyba dobrze powiedziałam, maska rozświetlająca, obudź swoją skórę, 30 ml i teraz no widzicie, ile tam tego jest, tego tam jest, słuchajcie, mnóstwo. Ona była używana może 4 czy 5 razy i zdecydowanie uderzała w to, co chciałam, żeby uderzała, czyli duża, duża, duża pojemność i kupowanie małych opakowań, wiecie, żeby nie wyrzucać cały czas śmiecia po jednym użyciu, więc w zasadzie tyle. To był produkt, który nie robił nic i gdzieś mi się tam umknęło w bublach, dlatego że no nie uczulał, ale szkoda mojego czasu na nakładanie tego na twarz, na zmywanie, nałożenie naprawdę wielu tańszych kremów, czy też jakichkolwiek innych produktów dawało lepszy efekt, jakikolwiek efekt. Tutaj efektu nie było. Co więcej, miałam wrażenie, że ta skóra, lepiej by jej było, gdyby po umyciu twarzy nie nakładać nic czasami niż tą maskę, bo No jakby nie było efektu. Konsystencja jest taka żelowa, przynajmniej w moim egzemplarzu, co mi też nie do końca odpowiadało. Ja lubię, jak maski mają jakiś kolor. Tutaj było praktycznie wszystko przeźroczyste, nie robiła nic. Co ciekawe, wtedy pamiętam, jak robiłam to zamówienie, kupowałam też mojej siostrze na przykład mydła z Yves Rocher i mówiła, że po prostu rozpływały się same od patrzenia na nie, mydła w kostce się od nich rozpływały. Ja nie planuję już nic od nich kupować, bo po prostu nie mam potrzeby, a tego produktu zdecydowanie nie polecam i nawet nie próbowałam go używać na ciało, bo efekt albo wcale, albo taki zastanawiający mnie zdecydowanie nie zadowalał i to nie był też bardzo tani produkt, żebyśmy mieli jasność. Aż sapłam, bo doskonale pewnie większość z Was wie, co pojawia się raz za czas. No więc raz za czas pojawia się tu FLUFF i tu jest malina, której jeszcze jest troszeczkę na dole, ale nie mogę się do niej dostać. Oczywiście jest to mleczko do twarzy rozświetlające, regenerujące, które u mnie łagodzi, które u mnie może super nie rozświetla, ale naprawdę wygładza, które koi, które sprawdza mi się z absolutnie wszystkim, które sprawdza mi się też w ciągu dnia, na przykład jak chodzę po domu, mam umytą twarz i tam wiecie, nałożyłam tylko krem i nic więcej, to sobie wtedy nałożyć. Sprawdza mi się, jak oczyszczałam twarz, sprawdza mi się po peelingach, sprawdza mi się absolutnie, absolutnie, absolutnie zawsze i twierdzę, że jest też wydajne i nie chcę Wam cały czas powtarzać, ale jeżeli macie spróbować mleczka z Fluffa, a wiem, że już z Was część próbowała, no to ja zdecydowanie uderzam w to. Muszę wypróbować jakiekolwiek inne, bo po inne po prostu nie sięgałam. Ja mam słabość do malin i zdecydowanie jeszcze muszę Wam powiedzieć, że staram się w tym roku, mam takie postanowienie naprawdę nie używać tylko kremu, to znaczy widzę mocniejsze efekty, jeżeli jest krem i coś nałożone na wieczór, więc zdecydowanie FLUFF pewnie za niedługo znowu będzie kupiony ponownie, natomiast w tym momencie używam innego serum, więc spokojnie, nie wszystko naraz. Produkt, którego bardzo nie lubię, który powinien czekać na buble, ale mam wrażenie, że w najbliższych kilku miesiącach 5 bubli na szczęście nie uzbieram, więc Wam go pokażę. A powinien być naprawdę królem bubli, dlatego że nic dawno, przez lata nie piekło tak moich oczu. No oczywiście poza Isaną płynem micelarnym, ale tutaj mam Isanę. Isanę skupioną już, żeby była jasność, 2 lata temu i używałam i tak po prostu się przechowała w denku. Jest to Isana płyn do demakijażu dwufazowy, na szczęście mini wersja. Opakowania też super nie polecam, dlatego że no w sumie mogłabym mnie tutaj rozwalić u góry i wtedy byłoby podróżne, ale no dobra, mam dość podróżnych opakowań. I teraz tak, po tym oczy piekły niesamowicie. Niesamowicie piekły, były podrażnione, demakijaż sprawiał ból, czyli to samo co po Isanie płynie micelarnym do skóry wrażliwej.
Co jeszcze ważniejsze, on był olejkowy, ale nawet jak na olejkowy bardzo ciężko było tą dwufazówkę zmyć później, więc nie dość, że podrażniała, że był problem i co jeszcze ważniejsze, nie rozpuszczała, chyba najważniejsze, tuszu dwufazowego tak jak powinna, raczej go tam gdzieś rozmywała, później trzeba było to czyścić jeszcze czymś innym, więc absolutnie u mnie się nie sprawdza, nie widzę zastosowania, no i jakby i po tym, i po poprzednim płynie micelarnym zdecydowanie Isanę. Jeżeli chodzi o płyny do demakijażu, omijam szerokim, szerokim łukiem. Nie sprawdzał mi się też olejek, więc dobra, Isanę, jeżeli chodzi o twarz, demakijażowo omijam szerokim łukiem. I tego się trzymamy. Jeżeli chodzi o Isanę, której nie omijam szerokim łukiem, no to mamy tutaj maskę, która w dniu dzisiejszym, albo raczej teraz, dziwnie to zabrzmiało, jest chyba na promocji w Rossmannie, bo gdzieś widziałam kogoś na Instagramie, za 9,99 i jest to Isana z olejkiem arganowym, maska do włosów suchych, zmęczonych i zniszczonych. I teraz tak, mamy tutaj za to 9,99 250 ml, cena regularna to jest poniżej 15 zł. Wracając, czy ona moim włosom robi dobrze? Ona moim włosom robi wyśmienicie. Co więcej, byłabym skłonna nawet zrezygnować z niektórych droższych produktów na rzecz właśnie tego, bo pięknie wygładza, pięknie domyka, bardzo łatwo się zmywa. To jest ten produkt, który już po 3 minutach daje jakiś efekt. Ja też lubię jej nie domyć. To znaczy, zmywając ją z włosów, później, wiecie, tak nie do samego końca ją zmywam, niby nie do końca tak się powinno robić, ale wtedy oszczędzam czas, bo nie lecą produkty wygładzające na moje włosy. Dzisiaj nie porównujcie, bo dzisiaj jestem po farbie, tak wyglądam jak wyglądam jakoś w miarę, jeżeli chodzi o fryzjera. Więc tak, właśnie. Wtedy zaoszczędzę czas, bo nie nakładam tych wszystkich produktów wygładzających, olejków i tak dalej, bo tak jakby zostawiam ją na włosach i ona dociąża te moje włosy. Więc jest zmywanie, ale takie nie do końca. W wypadku tego produktu mogę wyczuć ten moment, kiedy mogę odpuścić zmywanie i za to sobie ją cenię. Jeżeli chodzi o wydajność, jest całkiem w porządku, nie jakaś niesamowita, ale też nie wymagajmy cudów. Nie puszą mi się włosy po niej, nie są takie, wiecie, lepiące się, że czujecie gdzieś je tam na karku i tak dalej, więc wszystko jakby w porządku. Jeżeli szukacie na przykład czegoś takiego, macie lepsze włosy, w lepszej kondycji niż ja i szukacie czegoś takiego, co je domknie, dociąży i tak dalej na raz na jakiś czas, a też nie przeciąży, no to warto sobie to wypróbować. Myślę, że czy tak jako taką szybką maskę, czy dłużej przetrzymując, na pewno znajdziecie dla niej zastosowanie.
Produkt, który mnie rozczarował. Rozczarował dlatego, że mam z tej serii maskę proteinową i ona mi się fajnie sprawdza. Akurat proteinową od kogoś dostałam, za co bardzo dziękuję. I zachęcona sprawdzaniem proteinowej chwyciłam emolientową. Mamy tutaj mniej niż w Isanie. Natomiast TRUSTMYSISTER, emolientowa maska, idealna do włosów suchych, szorstkich, matowych i puszących się. I teraz tak, skupmy się na słowie puszących się, dlatego że ona nie domyka moich włosów na tyle, a niektóre maski emolientowe to robią, żeby one były dociążone. One po niej mi się zdecydowanie puszą, one po niej nie są wygładzone, one po niej są takie właśnie lotne, odstają i próbowałam na różnych kombinacjach, zdecydowanie do tego produktu nie wrócę. Nie mówię, że to jest bubel, natomiast przy mojej porowatości włosów bardzo, bardzo, bardzo wysokiej, przy mojej pielęgnacji to jest produkt, który absolutnie się nie sprawdza. W porównaniu na przykład, nie wiem, do Amven, to już wolę dorzucić trochę i mieć tą z Amven albo coś takiego olejkowego, bo tutaj zdecydowanie no ten produkt poległ na moich włosach, nie był też wydajny. Czy trzymałam dłużej, czy trzymałam krócej, absolutnie żadnego efektu nie było i ja po ten produkt już nie sięgnę. Produkt, po który bym sięgnęła, ale nie sięgnę, bo widziałam właściwą cenę tego kremu, to dzięki uprzejmości jednej osoby, za co bardzo dziękuję. Mamy tutaj Charlotte Tilbury Multi Miracle Glow, to jest maska i balsam dla rozświetlonej, takiej miękkiej, dziecięcej skóry. I tutaj jakby ja się z wszystkim, wszystkim, wszystkim absolutnie zgadzam. Tu jest już wszystko wyciśnięte do cna i ja miałam od tej osoby chyba 3 próbki, ale jedna próbka naprawdę starczyła mi na 2-3 użycia i używałam jej tak jak mojej maski ze Skin 79, czyli po prostu na noc. I nie powiedziałabym, że był to efekt taki wyimaginowany, natomiast zdecydowanie był to efekt może i nawet krótkotrwały, ale był to efekt. To znaczy ta skóra była naprawdę taka wypełniona, bardzo mięciutka, taka rozświetlona, bardzo przyjemna w dotyku, wygładzona, naprawdę jakby wszelkie zmęczenie po użyciu tego produktu na noc znikało, jakieś tam zaczerwienienia, po prostu magia, magia, magia na skórze. Natomiast mnie absolutnie nie stać i tutaj nie mówię, żeby mnie nie było stać, natomiast nie stać mnie na to, żeby używać kremu za 300 zł, ale jako próbkę, panie, dajcie spokój. Miałam właśnie takie 3, zostawiłam jedną, żeby w końcu zrecenzować, o ile nie zawsze twierdzę, zwłaszcza w wypadku kolorówki, że drogie znaczy lepsze i też te kremy pośrednie, czyli na przykład Dermika, też za niedługo będzie w Denku, mi się nie sprawdzała, a też jakaś super tania nie jest. O tyle tutaj jakby rozumiem. Jakbym miała zasobniejszy portfel, z chęcią z Charlotte spotkałabym się jeszcze raz. Zdecydowanie Bo dawała efekt. Wow. Jeżeli chodzi o produkty, które są drogie, które dostałam, za co bardzo dziękuję, do przetestowania i które zużyłam, no to mamy tutaj zdecydowanie Fenty Beauty w odcieniu Fenty Glow i to jest Glass Bomb. Może go teraz nałożę na usta, żeby Wam pokazać, o co chodzi, bo jego już tu praktycznie, praktycznie nie ma, on już jest w środku, no pusty, jest wyjechany do zera. Całkiem, całkiem szczerze. Bardzo się cieszę, że mogłam taki produkt wypróbować. Jak widzicie, gościł w mojej torebce, używałam go bardzo, bardzo często. Twierdzę, że jest taki na wpół wydajny, to znaczy po tej wielkości opakowania mogłabym się spodziewać, że jest wydajniejszy, bo jest tu aż 9 ml. Natomiast wydajny to on nie jest. Ale czy bym kupiła ponownie? Nie. Dlatego, że o ile gdzieś się tam zawsze, przepraszam za wyrażenie, ale no wzdycham, podśliniam do na przykład Maka w odcieniu Teddy. A kiedyś sobie kupię, zawsze sobie mówię, że sobie kupię, jakby nie czuję fenomenu, ale chciałabym kiedyś mieć, bo wszyscy mieli i głupio to brzmi. Wracając, o tyle do Fenty bym nie wróciła, dlatego że nie czuję takiego mocnego nawilżenia po nim. Jeżeli chodzi o ten efekt odbicia, on jest, ale wystarczy tylko coś zjeść, napić się i akurat na moich ustach po prostu schodzi. Zużyłam właśnie takiego jakiego szybkiego przejeżdżacza jakby. Natomiast jeżeli chodzi o utrzymywanie, to tego utrzymywania nie ma. Jeżeli chodzi o nawilżenie, to po prostu zostawia usta w takim stanie, jak je zastał, bądź też odrobinę lepszym. I tutaj po prostu bym się nie szarpnęła, że tak powiem kolokwialnie, nie szarpnęłabym się na taki produkt. Fajnie, że miałam, że mogłam używać i tak dalej, natomiast zdecydowanie tutaj nie do końca rozumiem fenomenu. Zwłaszcza, że teraz mamy troszkę tańszą półkę cenową, którą mogłabym już porównywać, czy to produkty z Maybelline, czy nawet, uwaga, żeby nikt we mnie niczym nie rzucał, ale sprawdzał mi się równie dobrze, a nawet może bym powiedziała lepiej, Lovely Hot, bo pewnie składem się nie umywa i ja tutaj nie mówię, jakością opakowania absolutnie, że się nie umywa, natomiast jeżeli chodzi o samo odczucie na ustach, no to Lovely czy Maybelline utrzymywały mi się po prostu dłużej. Ostatnio też udało mi się kupić produkt z Makeup Revolution Pro i tamten też się fajnie sprawdza, więc no niestety nie mogę powiedzieć, że nie ma tego efektu, ale to też nie jest efekt taki jak lata temu, że był taki dosłownie, wiecie, efekt lustra na ustach, więc no cóż. No i co kochani, mamy to. Mam nadzieję, że ta recenzja się Wam spodobała, że kogoś przestrzegłam przed zakupem, jeżeli się zastanawiacie między dwoma bądź trzema rzeczami, to to, że kogoś gdzieś tam przestrzegłam przed zakupem. Przypominam o pytaniu do filmu, czy macie tak jak ja, Że czasami dodajecie jakby punkty gdzieś tam w swojej głowie, bo produkt jest droższy, bądź też jesteście bardziej pobłażliwi, dlatego że jest tańszy, bo ja zdecydowanie miałam tak na przykład w wypadku TRUSTMYSISTER, że gdzieś tam szukałam dodatkowych cech, których nie było, no bo to nie jest taka tania maska, a po prostu w ostateczności nic, bądź też mówiłam sobie, że to nic, że się zmywa, no bo jest po prostu tani. Więc już dziś życzę Wam, żebyście odpoczęli psychicznie. Ja mam teraz trochę taki ciężkawy czas i mam nadzieję, że będzie mi dane zejść z tego wysokiego pułapu i troszkę psychicznie się zresetować. Więc życzę Wam z resetu, a dla tych wszystkich, którzy go nie potrzebują, no to gratuluję i żeby Wam się dobrze tak dalej powodziło. Widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki za to, że jesteście. Pa, pa kochani. Trzymajcie się. Do następnego.